Cześć, tu Kobikowski. Witam Was w kolejnym odcinku. Będzie to recenzja jednego z tych małych zestawów, ale w pierwszej kolejności dostarczę Wam informacji na ich temat, bo są to nowości, które na moment publikacji właściwie są niedostępne jeszcze w handlu. Ale od początku. Oczywiście zestawy te były zapowiedziane w katalogu handlowym, jaki już sobie oglądaliśmy i mam nadzieję, że też sobie dokładnie go obejrzeliście. Bardzo wpadł mi w oko co najmniej ten zestaw, ze względu na tą nową siekierkę i pokrętło. No i od, od początku. Jak wiecie, prowadzę mały sklepik obok mojego studio z klockami. <clears throat> No i robię raz po raz oczywiście jakieś zamówienia. No więc tak sobie zawsze skanuję sobie listę rzeczy do zamówienia, które tam dostaję od COBI, dostępność tak zwaną, w poszukiwaniu nowości. I o ile przeważnie jest tak, że zawsze rzeczy są zapowiedziane jako wkrótce w sprzedaży na stronie w w w kropka cobi kropka p l, to tych zestawów, te zestawy nie były zapowiedziane i nadal nie są jeszcze zapowiedziane, <clears throat> natomiast pojawiły się w dostępności. Ja oczywiście poszukiwałem tam um, już nowego zestawu Jagdpanther i T trzydzieści cztery siedemdziesiąt sześć. I te zestawy akurat są już właśnie dostępne na w w w kropka cobi kropka p l, a ja jeszcze ich nie mogłem zamówić. Nawiasem mówiąc, to w przyszłym tygodniu, w okolicach środka tygodnia powinienem już mieć na stanie oba te zestawy nowe. Natomiast trafiłem, patrzę tutaj właśnie, jest ten pożar już właśnie na, na stacji benzynowej, ten, ta mini koparka i sala operacyjna. Nie zastanawiałem się długo, zamówiłem sobie na razie tylko po jednej sztuce na wypróbowanie. To jest właśnie to, co widzicie przed sobą. Zestawy te wpadły mi bardzo w oko nie tylko dlatego, że są małe i słodkie, ale przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj dużo nowych elementów praktycznie w każdym z tych zestawów. I na przykład właśnie w tym mamy tutaj, tak jak już wspomniałem, tą nową siekierkę i to pokrętło, które mnie bardzo interesuje i zdaje się przezroczysty wreszcie em, płomień. E, tak, i tu od razu Wam powiem, że ilość... Aha, i tam jest jeszcze taki e, krótki taki wałeczek i jeszcze no, ta rurka, taka ta, e, ten uchwyt, taka poręcz. No ilość tych nowych elementów w tym zestawie spowoduje, że to właśnie ten, temu zestawowi się przyjrzymy. Opakowanie jest już puste, już jest złożone.
Tutaj z kolei, słuchajcie, mamy właśnie, tutaj też mamy te elementy takie, o, tutaj w tym miejscu, te co w, w robocie saperskim i one już nie są aż tak nowe, natomiast tam z, z tyłu, jakby w, za fotelem są takie elementy jeden na trzy, zdaje się, półokrągłe. I to będzie nowość i to też mnie interesuje bardzo. Natomiast w, w tym zestawie yy, mamy tutaj, yy, zobaczcie, mamy tutaj laptopa, o którym wspomniałem. Tutaj będzie pierwszy raz ten laptop i się bardzo cieszę, że, że on yy, będzie. No i bardzo mi się też podoba nadruk. Zobaczymy, jak dobry będzie ten nadruk tego lekarza. E, tak. Więc bardzo mi się ten zestaw podoba i od razu mnie um, on zachęca do tego, żeby zbudować a, szpital. Można by go zrobić tak, że e, przerobić można by e, tam komisariat policji przecież można by łatwo przerobić. Tam też dominują takie kolory właśnie bieli i niebieskiego. Walić napisy policja i, i właśnie kupić na przykład ten zestaw, trochę, trochę jeszcze tam, nie wiem, z dwie, trzy sztuki tego, ambulans i coś jeszcze i można by zrobić takiego moka szpitalnego. No to by oczywiście potrzeba trochę więcej czasu, ale teraz słuchajcie, zabierzemy się do, do zestawu, który mnie po prostu mm, zupełnie mnie tutaj rozwalił ze względu na ilość nowości i e, dokładnie się mu przyjrzymy. W zestawie znajdziemy jednego strażaka. Zwróćcie uwagę przede wszystkim na nowy nadruk na torsie, który bardzo mi się podoba i jest bardzo szczegółowo wykonany, ostro nadrukowany. Naprawdę bardzo mi się podoba. Widać tam jakieś właśnie e, sprzączki. Widać też takie małe urządzonko jakby na piersi jego i tam jest, to jest prawdopodobnie taki ostrzegacz przed niebezpieczy-, niebezpiecznymi stężeniami e, takich e, trujących gazów, na przykład e, e, tego tlenku węgla, dwutlenku węgla, jakichś związ-, związków siarki. On musi wiedzieć, kiedy wchodzi w strefę em, już bezpośredniego tego zagrożenia, kiedy musi założyć e, po prostu aparat e, tlenowy. To jest to albo jakiś komunikator, ale mi się wydaje, że raczej taki ostrzegacz. Kiedyś robiłem e, taką, tłumaczyłem dokumentację do takiego urządzenia, nawiasem mówiąc. Dobrze, no ale też mm, bardzo ważnym elementem nowym Strasznie mi się to podoba. Jest ta nowa siekiera, która będzie też rewelacyjnie pasować oczywiście do czołgów. Będzie dobrze wyglądać na czołgach. I słuchajcie, ją składa się z dwóch części. Dosyć teraz ciężko byłoby mi rozmontować, ponieważ tak za bardzo nie ma za co chwycić, jeżeli chodzi o to stylisko, o, te, o to drewienko jakby, więc dosyć mocno to, to chwyta i trzyma i nie mam za co wyciągnąć. Słuchajcie, coś pięknego. Bardzo mi się to podoba. Bardzo. Yy, jedyne, co jeszcze mogło być lepiej, bo oczywiście nie ma tego dobrego, co nie można, co nie mogłoby być lepsze, to fajnie by było, gdyby COBI ten, tą część metalową jakby odlała z, z tego plastiku takiego, z takiego metalicznego, tego srebrnego, z którego wykonuje czasami silniki. To by wtedy po prostu już był absolutny pocisk, ale dobra, tak też jest po prostu rewelacja. Generalnie podoba mi się ta figurka bardzo. Ma też nadruki, zobaczcie, takie ala paski odblaskowe na nóżkach. Fajny nadruk na twarzy, to ten właśnie taki lekko zarośnięty, ze szramą na poliku. No i ten kask, który, jeżeli oczywiście dobrze założymy to szkiełko, to można mu zamykać i, i otwierać. Tak wygląda cały zestaw po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. No prawie zgodnie, bo wprowadziłem tutaj taką malutką modyfikację. E, więc tak, nasz strażak, generalnie ta, ta scenka przedstawia, że to jest strażak szybko przybył po prostu na szybkim motorze Straży Pożarnej, żeby ugasić no nieduży, raczej niegroźny pożar przy dystrybutorze. E, no musicie wiedzieć, że no, przy takim dystrybutorze nie ma za dużo paliwa, tak? Paliwo jest na stacji benzynowej przechowywane w takich podziemnych zbiornikach w odpowiednim oddaleniu. Oczywiście tam są odpowiednie zawory odcinające i tak dalej. Taki pożar byłby niebezpieczny, zdaje się, wyłącznie, jeżeli na przykład duże ilości paliwa by się wylały pod samochód, który stałby tutaj zaparkowany przy dystrybutorze. Nieopatrznie by się wylało dużo paliwa pod samochód, może by się zapaliło, to by było może i niebezpieczne. Ale jeżeli tylko nieduża ilość paliwa się na przykład zapaliła tutaj i nie ma, no to faktycznie ten strażak by sobie sam poradził z jedną gaśnicą. Nawiasem mówiąc, na tej gaśnicy już właśnie mamy nadruk takiego płomienia. Poczekajcie, może najpierw motor.
Motor już oczywiście znamy, nawet zdaje się już w tym kolorze czerwonym go oglądaliśmy. Tu mamy nadruk telefonu alarmowego sto dwanaście, to jest prawdziwy, to jest prawdziwy numer, więc w razie, w razie niebezpieczeństwa można na niego ym, dzwonić, ale tylko w razie niebezpieczeństwa właśnie zagrożenia życia, jakiegoś pożaru, coś tak, takiego. Tutaj mamy ym, oczywiście miejsce na naszą siekierkę przewidziane oraz mamy taki, zobaczcie, też po raz pierwszy mamy taką krótką, krótką antenkę. Ten, taką krótką, grubą antenkę, to może być jakiś element też montażowy. Na końcu jest stud jakby i też możemy, tu akurat jest, jest ym, groszek założony, taki jakby sygnalizacyjny, ko-, mały kogucik taki. Więc ten element też jest nowy i też nam się oczywiście przyda. Dobra, ale przechodzimy do, do naszej tutaj stacyjki, małego takiego, stacja benzynowa, właściwie dystrybutor. Ale zobaczcie, jakie tu mamy napakowanie nowości. Bo tak, o zobaczcie, wreszcie nam się ziścił to, o czym mówiłem. M- mamy płomień, on, to jest czerwony, przezroczysty. Yy, nie wiem, czy to dobrze widać, ale mam, no chyba już jest jasne, że on wygląda o niebo lepiej niż ten taki z litego czerwonego plastiku. Yy, I tutaj muszę Wam powiedzieć, że i teraz podoba mi się, i, i ten kształt jest taki oczywiście w przypadku odwzorowywania jakiegoś dużego pożaru, tak? On jest idealny. Lepszy mógłby być tylko, jeśli COBI opanowałoby takie metodę takiego wtrysku, nie wiem, czy to jest dwufazowy, żeby były takie inkluzje, takie wtrącenia, na przykład jeszcze tutaj żółte od góry. Nie wiem, czy to się robi tak, że to, to jest taki wtrysk jakiś dwufazowy tego plastiku, czy że są dwa punkty wtrysku i z, jednego, z jednej strony wlatuje żółty, z drugiej czerwony, no nie wiem. W każdym razie ten płomień mógłby być jeszcze oczywiście lepszy w ten sposób, ale ja już nie narzekam. Jeżeli tylko jeszcze jesteśmy w temacie płomieni, to oczywiście, drogie COBI, przydałby się jeszcze jakiś jeden taki trochę mniejszy płomień, właśnie na przykład do kominków w domach, czy też na ognisko, no bo ten tutaj to, taki jest taki ogromny płomień do jakichś właśnie ciężkich pożarów. Dobra, ale teraz tak, zobaczmy sobie tutaj. Zobaczcie, oto jest to pokrętło, na które ja czekałem. Można je ładnie, ono jest tutaj umieszczone na tym takim bardzo, bardzo fajnym elemencie. Jednostudowa płytka z takim, z tym właśnie, z takim trzpieniem naciętym, z nacięciem.
W ten oto sposób mamy bardzo ładne tutaj pokrętło, które będziemy mogli zastosować na przykład w, w armatach, jako takie pokrętło już naprawdę tutaj fachowo zrobione. Naprawdę podoba mi się, jak jest zaprojektowane i nie ma co do tego wątpliwości, że będzie dobrze pasować w wielu miejscach najróżniejszych. A tutaj mamy z kolei, zobaczcie, taką, taką jakby poręcz, czy też uchwyt. Na stacjach benzynowych jest to zamontowane przy dole, tam na dole, po to, żeby mm, ograniczyć, żeby ludzie na przykład, jakiś taki mniej wprawny kierowca nie wjechał kołami w e, na przykład w dystrybutor, tylko wtedy on się tak ześlizgnie z tego. E, To jest ten element. Tu mamy taki jakiś pomarańczowy, to może być tam właśnie na ten, na piasek, skrzynia lub na jakieś tam e, inne rzeczy. Nie wiem, to może być albo śmietnik, albo właśnie taki pojemnik na, na ten, na piasek. Dobra, tu mamy dystrybutor już nasz. Zobaczcie, klocek z bardzo ładnym nadrukiem. Mamy tutaj prawdopodobnie oczywiście jakieś mm, takie, no to jest to w euro, bo z kolei nie Ameryka, bo są litry, tak? W, w Ameryce byłyby galony, czyli prawie cztery litry. Cena, no być, no nie, no to być może jest w euro właśnie, litry i euro, czyli takie zachodnia Europa, nie? Tak. No i dwa dystrybutory, zielony do benzyny, czarny do oleju napędowego, do, do ropy. I tutaj instrukcja podpowiadała, żeby wsadzić te, żeby wsadzać to od, od góry, ale jakoś tak wydawało mi się to takie, było takie naciągnięte. Ja bym w ogóle przerobił trochę ten dystrybutor, ale tak jakoś sensowniej mi, mi pasowało tak od dołu. O, i te, te kabelki takie tutaj pozwijane w ten sposób. Słuchajcie, bardzo taka malutka i prościutka budowla. Niemniej można to ładnie wkomponować w nasze miasto, miasto akcji, Action Town, i jestem jak najbardziej za, za takimi malutkimi zestawami, na którego na, nie zdemolują na pewno portfela nikogo. Wiadomo, że przez internet y, nie opłacałoby się raczej zamawiać samego tego zestawu. No jeżeli macie w pobliżu sklep Kobikowskiego, no to wygraliście, albo jakiś inny dobry sklep z klockami. Natomiast jest to fajny, mi się wydaje, też dodatek do większych zamówień przez internet. Tu jeszcze wspomnę tylko, że ja prawdopodobnie póki co w związku z gorączką świąteczną, no nie będę wprowadzać do oferty teraz takiego malutkiego, takich malutkich zestawików.
Natomiast jeżeli potrzebujecie któryś z tych zestawów, to napiszcie do mnie i wtedy przy większym zamówieniu zawsze można to dorzucić. Ja, dla was, jeżeli jest odpowiednio jeszcze czasu, to ja mogę dorzucić, przepraszam, zamówić dla Was specjalnie odpowiednią ilość tych zestawów, jeżeli na przykład potrzebujecie te pokrętła, siekiery, cokolwiek. Pamiętajcie, można do mnie pisać, mój e-mail sklepowy można łatwo znaleźć tam na Allegro i tak dalej. To nie trudno znaleźć. Słuchajcie, bardzo, bardzo mi się podoba pierwszy z tych zestawów. Te zestawy też pozyskałem dlatego, ponieważ już od dłuższego czasu szukałem jakichś takich mniejszych zestawów właśnie, które mógłbym powplatać, których takie szybkie, nieobciążające recenzje mógłbym powplatać pomiędzy te większe recenzje, żeby było też trochę więcej filmików, częstsze publikacje. No i tutaj po prostu jak, jak prawie manna z nieba, że tak powiem, ziściły mi się te, te zestawiki, szybko je dla Was zamówiłem. No i możecie się spodziewać, że w przyszłym tygodniu jakoś tam powplatam jeszcze właśnie re- recenzję sali operacyjnej i tej małej kopareczki. Słuchajcie, koniecznie napiszcie mi, co o tym sądzicie, co sądzicie o nowych elementach, jak Wam się w ogóle to podoba, czy podobają Wam się też takie malutkie zestawiki, czy jako źródło części, czy no, co Wam się tutaj podoba, co nie. Słuchajcie, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!